Kubar, musisz jeszcze powiedzieć o Rogue Heroes Ruins of Tasos.
Rogue Heroes Ruins of Tasos również grałem.
Możesz powiedzieć dwa zdania, w zupełności wystarczy.
Tak.
Tylko dlatego, że zrobiłem z tego okładkę, więc <laughs> nie masz wyjścia.
A, okej.
<laughs>
Okej. Rogue Heroes Ruins of Tasos jest akurat fajną grą.
No.
To jest gra, którą jak zobaczysz na screenach albo zobaczysz raczej na gameplayach, to przypomina dobre, stare Zeldy, takie te jeszcze DS-owe.
Mhm.
Niesamowicie ktoś się inspirował tymi grami, czyli taki pikselowa animacja z góry, gdzie chodzisz chłopkiem, który macha mieczem i może rozwalać krzaczki. Z krzaczków też wypadają tam powiedzmy lekarstwa.
Mhm.
No to jest taka klasyczna, klasyczna Zelda. A w tej grze jest to ubrane oczywiście również w strój rogalikowy, czyli chodzimy powiedzmy po dungeonach, walczymy z bossami w tych dungeonach zdobywamy zielone kryształki, które są jakby główną walutą w tej grze i dzięki tym kryształkom, gdy wrócimy do miasta, to rozbudowujemy cały system rozbudowy miasta, czyli możemy kupić kowala, aptekę, siłownię i w każdej tej możemy rozwijać nasze umiejętności, czyli możemy mocniej, szybciej, skuteczniej machać mieczem, możemy mieć więcej życia, możemy mieć więcej many, jeżeli kupimy czarodzieja w tym mieście.
Mhm.
Budujemy też takie budynki jak farma, w której siejemy rzeczy i możemy je sprzedawać na targu, które również też musimy sobie wybudować. Czyli poza tym takim, to jest taki dziwny miks, bo to jest właśnie miks Zeldy, rogalika i jeszcze takiego town buildera nawet trochę.
Mhm.
No nie jest to powiedzmy ten Sky, jak to się nazywało, to nie jest takie budowanie miast, ale w dalszym ciągu no musimy taki mamy rozstaw budynków, tym musimy pilnować i tak dalej, i tak dalej. I to jest również gra, w którą można grać w koopie do 4 osób. Nie grałem w koopie, więc nie jestem w stanie wam powiedzieć, jakie jest doświadczenie, ale nawet grając samemu się całkiem nieźle bawiłem, bo o ile ona na początku jest dość prosta i te pierwsze dungeony można dość łatwo przelecieć, tak później tam na koniec już trzeba naprawdę trochę pofarmić tą naszą postać, podbudować, może nawet jakąś inną klasę jej odblokować, bo zaczynamy takim zwykłym chłopkiem z mieczem, a potem możemy awansować na jakichś tam czarodziei, łuczników, brutów i tak dalej, więc to jeszcze powiedzmy tych klas dobrze nie odblokowałem, nie poznałem, ale samo to nawet to takie bieganie chłopkiem i siekanie i walka mi się naprawdę, naprawdę podobało w tej grze.
Mhm.
Więc to mogę naprawdę spokojnie polecić.
Zaliczone.
Zaliczone, uff, Tartak nie musi robić nowej okładki.
<laughs> Zaliczone, okładka usprawiedliwiona.
<laughs> Okej.
Fiu.
<laughs>